Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Rycu, to jest kolejny Co jest Rycu, dzisiaj 14 dzień października, to jest czwartek, zachęcam, zapraszam do luknięcia w linki w opisie, look to description below, linki macie, więc nie zaglądajcie. Dziś o, w cudzysłowie, cyrkowcach, a tak naprawdę o panach w garniturkach, w panach w krawatkach. Ach. Zacznijmy od tego, że muszę sobie słodkiego coś golnąć, bo wow, w fajnym kubku, zaczepistym kubku, powiem wam. No dobra. Zaczynając. Już pomińmy fakt, że większość rządzących, większość opozycji to kompletne i absolutne <laughs> zera. Dlaczego tak uważam? Bo gdyby nie byli u władzy, to byliby zerami. Bo gdyby nie mieli możliwości rządzenia, bycia w Sejmie, w Senacie, bycia posłem, prezydentem, premierem, ministrem, to gdyby nie byli, to prawdopodobnie byliby panem Mietkiem spod Biedronki albo panem XXX-em spod Monopolowego. Naprawdę takie cyrki, jakie oni odwalają, to jest tragedia i niesamowicie, można powiedzieć, się wstydzę, gdy widzę, jaką oni szopkę odwalają. Szopkę, cyrk, jak zwał, tak zwał, ale to, co oni odwalają, to jest niesamowite, żenada. Żenada. Sobie rosołek. Rosołek, no bo tego ani na głodnego nie można przyjąć, ani po prostu nie wolno takich rzeczy przyjmować. O, teraz, o, światło, o. Naprawdę ludzie, którzy czasami nawet nie posiadają podstawowego wykształcenia. No może przesadzam, miejmy nadzieję, że przesadzam, ale o inteligencji, która urąga wszelkim inteligencjom. Chociaż no, jak ja słyszę też niektórych ludzi, to też mam czasami takie przekonanie, że oj, bracie, bracie, albo siostro tam, w zależności czy to kobieta, czy... A, no tak, dzisiaj nie ma kobiet, dzisiaj nie ma mężczyzn, dzisiaj jest osoba kobieta i osoba mężczyzna, nie?
To jest dosłownie, to jest przyszłość. Osoba kobieta, osoba mężczyzna, to jest przyszłość, tak, tak, to jest przyszłość. Nie, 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 nie. Kobieta, mężczyzna, a co to, a po co to komu, a dlaczego, no to jest dyskryminacja, a może on się czuje samochodem, a może on się czuje trabantem. Znaczy trabant to też jest samochód, no ale może się pod gatunkiem samochodu <laughs> czuje. Matko, jakie się odwalają niektóre rzeczy, jak ja słucham niektórych ludzi, jak oni potrafią takie głupoty, takie, żeby nie użyć wulgarnych słów, to jest po prostu poniżej jakiejkolwiek krytyki. Jakby ktoś powiedział mi, jak miałem 20, 15, jak byłem już taki w miarę wyrośnięty, że politycy to w większości ćwierć bądź pół mózgi, to ja bym powiedział, no co ty, no co ty. Przecież to są super ludzie. Ale teraz jestem tego pewien. No dobra, przesadzam, to są pół mózgi, ale są cwaniakami. I to niesamowitymi cwaniakami, bo potrafili się ułożyć, potrafili się tam gdzieś zakręcić, potrafili dać komuś w łapę, potrafili kogoś za przeproszeniem wziąć i zniszczyć, bo chciałem powiedzieć słowo na wy, ale nie powiem, bo ktoś pod komentarzem, ale ty wulgarny. Ale jak ja sobie myślę, że mną rządzi ktoś, kto ma inteligencję przeciętnego pana Mietka spod Biedronki, bądź pana Gienka z pod monopolowego, to jak ja sobie to wyobrażam, że oni tylko się różnią tymi między panem Menelem a panem z krawatem różni tylko jedno. Tylko jedno, że pan Mietek był pechowcem, nie zakręcił się, bo nie był cwaniakiem wokół określonych ludzi i w określonym czasie. No i po prostu nie udało się.
Bo nie okłamujmy się, 90%, tak, mówię to z pełną świadomością, 90% wszystkich polityków, jakich znacie, regionalnych, nieregionalnych, tych, którzy nami rządzą w opozycji, w koalicji, w totalnej opozycji, u liberałów, lewicy, konserwatystów, wszędzie. Są to po prostu głupki. I to takie absolutne głupki. Może tam przesadzam, ale na przykład no lewacy to jest totalne dno, jak ja słyszę. Na przykład taki tekst ostatnio znalazłem, że jakaś posłanka właśnie Koalicji Obywatelskiej, to nie jest lewica, ale ja to nazywam lewica plus plus plus, tak, uwierzcie, powiedziała tak, no teraz nie będziecie jeździli samochodami spalinowymi, będziecie jeździli benzynowymi. Mam nadzieję, że to jest wycięte z kontekstu. Mam nadzieję. Ale wystarczy posłuchać posłankę na J, kończącą się na Hirę. <laughs> I normalnie możesz tylko <laughs> tak jesz. Kurde, kto ją wybrał? Kto wybrał takiego ćwierć inteligenta? Bo to już pół inteligentem nie można nazwać. No tekst dosłownie niektórzy powinni się cofnąć do podstawówki. I ja takie mam przekonanie, że mogliby nawet nie zdać. Bo niektóre zagadnienia, które dzieci już wiedzą w podstawówce, to tego politycy nie wiedzą. I oni jak? Ale jak? Co? Tutaj jest tak i tak. No ale najczęściej to ty tą ustawę zrobiłeś. I ta ustawa jest tak samo głupia, jak twoje pomysły. Ja nie mogę. Cyrk na kółkach. Nie, no. Nie, no. Serio. Mamu. Ja przepraszam was wszystkich, że ja się tak emocjonuję. Przepraszam was, bo naprawdę słucham niektórych polityków i się zastanawiam, czy naprawdę nie dochodzi do dewolucji, czyli odwrotności ewolucji. Szczególnie u polityków.
Bo tam widać w okularach mnie. Dobra. To by było na tyle. Ja się idę uspokoić, zjeść rosołek, bo Wow, ja jestem dzisiaj wnerwiony. Po prostu. Przepraszam. Nie bądź jak fajka. Zostaw pod tym filmem lajka. Nie bądź jak Huba. Nie masz suba, daj suba. Like, subscribe and see ya next time.